Małgorzata Golińska, wiceminister klimatu i środowiska, jest gościem Szczytu Klimatycznego TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia dwa. Dzień dobry, pani minister.
Witam, dzień dobry panu, państwu.
Zacznijmy od ochrony bioróżnorodności w Polsce, bo to jest taki temat, który jest pani szczególnie bliski.
Tak, dzisiaj jednym z wyzwań globalnych w trakcie dyskusji o zmianach klimatu jest utrata różnorodności biologicznej. Świat dyskutuje, jak chronić gatunki, jak przywracać do życia te, które już wyginęły, wskazując jednocześnie, że wraz z utratą gatunków i siedlisk zaczynamy tracić nasze zdrowie i bardzo często warunki do życia. Polska ma tą szczęśliwą sytuację, że my, mając ponad stuletnią, stuletnie doświadczenie w ochronie przyrody, prowadząc wielofunkcyjną, zrównoważoną gospodarkę leśną na ponad trzydziestu procentach obszarów naszego kraju, mamy to doświadczenie, które pozwala nam skutecznie chronić gatunki, a dodatkowo możemy się poszczycić tym, że gatunki, które były na skraju wyginięcia, jak polski żubr, przywróciliśmy dla przyrody i dla świata, więc z naszych doświadczeń mogą korzystać inne państwa i chętnie się tymi doświadczeniami dzielimy.
Rozmawiamy także o przeciwdziałaniu zmianom klimatu, w związku z tym, jak my, jako obywatele, możemy się zaangażować w ten proces.
Dzisiaj, kiedy mówimy o zmianach klimatu, często odczuwamy skutki tych zmian. To są bardzo często susze albo odwrotnie, nawalne deszcze. Często są to huragany, czasem są to susze w mieście czy właśnie powodzie miejskie. Nie na wszystko możemy mieć wpływ jako indywidualna osoba, natomiast gromadzenie wody, zmiana źródeł ciepła na bardziej ekologiczne, <clears throat> to są tematy, które dotyczą nas wszystkich. Segregowanie śmieci, posługiwanie się coraz częściej rzeczami, które mogą podlegać recyklingowi. To są wyzwania dość proste, któremu sprosta każdy z nas.
Spotykamy się dwudziestego drugiego kwietnia. To jest wyjątkowa data, ponieważ właśnie dzisiaj przypada Międzynarodowy Dzień Ziemi. Więc jeszcze tak na koniec w pigułce podpowiedzmy, w jaki sposób możemy sami indywidu-, indywidualnie rozpocząć, e, proces zmian, bo podobno, żeby zmienić świat, należy zacząć od siebie.
Tak, naj, najważniejsza jest świadomość tego, że to, co chcemy robić, robimy z korzyścią nie tylko dla siebie, ale i dla naszego otoczenia. Dzisiaj jest wiele propozycji, które czy lasy państwowe, czy parki narodowe, czy organizacje pozarządowe, uczelnie proponują, aby ten dzień został uczczony, nie wiem, chociażby poprzez udział w różnego rodzaju konferencjach, spotkaniach, spacerach leśnych, nawet zbieraniu śmieci. I myślę, że to są działania, które może podejmować na co dzień każdy z nas. Segregacja śmieci, wyjścia do lasu, Po to chociażby, żeby zaczerpnąć świeżego powietrza, ale rozejrzyjmy się zawsze, czy nie przynieśliśmy ze sobą śmieci, a jeśli nie przynieśliśmy, to chociaż może uda nam się pozbierać coś, co zostawił ktoś przed nami.
I oczywiście wszyscy podpisujemy się pod apelem pani minister. Dbajmy wspólnie o klimat i o środowisko. Dziękujemy za uwagę i bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.